Siemanko, dzisiaj chciałbym Ci przedstawić trening brzucha składający się z 14 ćwiczeń. Jest to trening dla osób początkujących, dwa z nich to są rozgrzewkowe ćwiczenia, także nie masz co się martwić, na pewno razem sobie damy radę. Bez zbędnego gadania, zaczynamy! Ok, na wstępie będą pierwsze dwa ćwiczenia rozgrzewkowe. Zaczynamy za 5 sekund, a pierwszym ćwiczeniem rozgrzewkowym będą zwykłe przeskoki z nogi na nogę. Lecimy. Lecimy. Pracujemy sobie powolutku, żeby dogrzać ten organizm. Ja w zasadzie chyba już nie muszę, bo na dworze jest 28 stopni. Dobrze, że przez chwilę nie ma słońca. Używamy sobie rąk, tak, pracujemy. Przeskakujemy sobie. Zostało 10 sekund. I lecimy cały czas. Ok. Chwilę stoimy. 10 sekund przerwy i przechodzimy do zwykłych, standardowych pajacyków. Zaczynamy za 3 sekundy. Ok, lecimy. Dogrzewamy ten organizm, żeby nie nabawić się żadnej kontuzji. 10 sekund za nami. Zaraz zaczniemy robić to, po co tutaj przyszliście. Ja przyszedłem, czyli brzuch. Zostało 7 sekund. 3, 2, 1. Ok. 10 sekund przerwy. Przechodzimy na plecy. Kładziemy się na łokciach i pierwszym ćwiczeniem będzie przyciąganie kolan do klatki piersiowej. Lecimy jednym tempem. Cały czas. Nie zadzieramy palców u stóp w taki sposób, tylko je prostujemy, ściągamy. Tak? Najważniejsze, nie dotykać ziemi nogami podczas ćwiczeń. I tempo jednostajne. I lecimy. Zostało 6 sekund. Przerwa. Ok, 10 sekund przerwy. Następnym ćwiczeniem będą standardowe brzuszki. Koniec przerwy, lecimy. Jeśli nie jesteście w stanie, to pracujcie sobie w taki sposób, żeby lekko pomagać sobie rękoma, tak? I tu zawsze jest lżej podczas ćwiczeń. Jeśli jesteście w stanie, złapcie się za tył głowy i lecimy. I pamiętajcie, nie chodzi o to, żeby zrobić jak najszybciej, jak najwięcej, tylko tempo jednostajne utrzymujemy cały czas.
3 sekundy do końca. Ok, jest przerwa. Następnym ćwiczeniem będzie znowu kładziemy się na łokciach i będziemy robić nożyce poprzeczne w pracach. Tak? Lewa noga nad prawą i prawa nad lewą. I tak lecimy cały czas. Stopy ściągnięte, nie zadzieramy. Ściągnięte, cały czas praca. I co ważne, nie dotykamy ziemi. Nigdy podczas ćwiczeń. Lecimy. Zostało 5 sekund. 5 sekund, ja wiem, że pali i też jest ciężko. Przerwa. 10 sekund przerwy. Następnym ćwiczeniem, jak było poprzeczne, tak teraz lecimy góra-dół. Tak samo, proste nogi i lecimy. Powoli. Najpierw góra prawa, później góra lewa. I tak cały czas pracujemy, jakbyśmy pływali. Powolutku. Ja wiem, że pali, ale ma palić. Po to to robimy. Cały czas praca jednostajna. Zostało tylko 10 sekund. Zaraz będą łatwiejsze ćwiczenia. 5 sekund. 3, 2, 1. Ok, pauza. Następnym ćwiczeniem jest standardowy plank. Przechodzimy na brzuch. Cały ciężar opieramy na łokciach i na stopach. I trzymamy. Pozycja prosta. Nie mamy ani za wysoko, ani za nisko, a na pewno już nie dotykamy ziemi. Mamy prostą pozycję, którą uzyskujemy poprzez spięcie mięśni brzucha. I tak trzymamy. Połowa czasu za nami. Trzymamy cały czas. Zostało tylko 7 sekund. 3, 2, 1. Ok, przerwa. Teraz robimy plank bokiem, tylko że w ruchu, czyli pracujemy góra-dół. I teraz tak, jeśli nie jesteście w stanie jeszcze, bo zakładam, że będziecie, to robimy w taki sposób, że kolana mamy na ziemi. Jeśli jesteście w stanie, przejdźcie na stopy i pełne ruchy. Tak? I tak samo, jednostajnie. Nic nie przyspieszajcie, nic nie zwalniajcie. Cały czas ma być praca. Zostało 10 sekund. Powolutku, pomalutku, aż do końca. 3, 2, 1. Ok. Przechodzimy na drugą stronę i robimy dokładnie to samo. Lecimy.
Cały czas praca. Jeśli nie jesteście w stanie, przejdźcie na kolanach. Zawsze to będzie łatwiej. Pracujemy. 10 sekund zostało. Właśnie teraz. <laughs> Lecimy, lecimy. 3 sekundy. Przerwa. Jeśli oglądaliście Spidermana, to powinniście wiedzieć, jak chodził po ścianach. My spróbujemy tak powchodzić po ścianach. Tylko że nie po ścianie, a po macie. I nie do góry, a w miejscu. Lecimy. Lewe kolano do lewego łokcia, prawe kolano do prawego łokcia. I lecimy cały czas. Fajnie zawiało, jest przyjemniej. Pracujemy cały czas, 10 sekund. Powinniście czuć te boczki, które się palą właśnie w tym momencie podczas wykonywania tego ćwiczenia. Mamy przerwę i przechodzimy teraz na standardowy plank bokiem, bez góra-dół, bez na boki, tylko trzymamy po prostu ten plank. Lecimy. 30 sekund. Pozycja prosta. Wy powinniście najbardziej czuć ten mięsień. Ten mięsień właśnie trzyma całą tą pozycję, żeby była prosta. Stała połowa czasu. 10 sekund. Cały czas jednostajnie. Stoimy, czekamy, wyczekujemy, aż te mięśnie się same zbudują. Ok. Przechodzimy na drugą stronę. Robimy dokładnie to samo. Ok, czas start. Zaczynamy. Trzymamy tak 30 sekund. Równomiernie mają być boczki palone. Nie tylko prawa strona, ale prawa i lewa. Ma być zbroja. To już jest przedostatnie ćwiczenie. Także jak nadal jesteś ze mną, to gratuluję i dziękuję. Mam nadzieję, że obejrzysz też inne filmiki. Zostały 3 sekundy. Przechodzimy do ostatniego ćwiczenia. A ostatnim ćwiczeniem będzie położenie się na plecach. Ręce kładziemy pod tyłek. Łopatkami nie dotykamy ziemi i pracujemy w taki sposób, że kolana kierujemy do klatki piersiowej. To jest już ostatnie ćwiczenie. Zostanie tylko króciutkie rozciąganie i skończymy trening.
Zostało 10 sekund. Także już końcówka. Pracujemy. Ok, koniec. Przechodzimy na brzuch. Kładziemy się, tak? I podnosimy się do takiej pozycji. Rozciągamy mięśnie brzucha i tak po prostu stoimy, oddychamy sobie spokojnie. Niech ten brzuch się rozluźni, był napięty przez te 10 minut podczas ćwiczeń. Niech teraz się rozciągnie, żeby nie było bólów na drugi dzień. Trzymamy tak. Ok, mam nadzieję, że zrobiliście cały trening ze mną. Jeśli tak, to dajcie komentarz. Jeśli Wam się podobało, to zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek i dajcie lajka. Do następnego treningu, trzymajcie się, siemanko.